Jezus powiedział do swoich uczniów: Jak było za dni Noego, tak będzie z przyjściem Syna Człowieczego. Albowiem jak w czasie przed potopem jedli i pili, żenili się i za mąż wydawali, aż do dnia, kiedy Noe wszedł do arki i nie spostrzegli się, aż przy, przy, przyszedł potop i pochłonął wszystkich. Tak również będzie z przyjściem Syna Człowieczego. Wtedy dwóch będzie w polu, jeden będzie wzięty, drugi zostawiony. Dwie będą mleć na żarnach, jedna będzie wzięta, druga zostawiona. Czuwajcie więc, bo nie wiecie, w którym dniu Pan wasz przyjdzie. A to rozumiejcie, gdyby gospodarz wiedział, o której porze nocy złodziej ma przyjść, na pewno by czuwał i nie pozwoliłby włamać się do swego domu. Dlatego i wy bądźcie gotowi, bo w chwili, której się nie domyślacie, Syn Człowieczy przyjdzie. Oto słowo Pańskie. Usiądźcie na chwilę. Mały egzamin. Który dzisiaj jest? pierwszego grudnia. W piątek będzie którego? Szóstego. A co jest jeszcze szóstego? Mikołajki, dokładnie. Yy, powiem wam, że jak byłem małym dzieckiem, i tak kiedyś byłem mały, i też nie miałem brody. Yy, w każdym razie, jak byłem mały, to na szóstego yy, u nas w domu się zawsze przygotowywało, pastowało się buty, czyściło od, od brudu i stawiało pod ścianą i w nocy albo gdzieś nad ranem rodzice próbowali tam wcisnąć prezenty, nie, żeby to się wszystko tam zmieściło. Potem ważne było wszystko wyjąć, zanim się włoży nogę. A ja byłem takim dzieckiem, ja się po prostu tego jakoś nie mogłem doczekać. I trzy dni wcześniej, przynajmniej trzy dni wcześniej, już te buty gdzieś tam stawiałem i już tak rano leciałem i sobie myślałem, a może rodzice się pomylili. Może się pomylili i już szybciej coś wrzucili do środka. Kiedy myślę o Adwencie i słyszę, że Adwent to jest radosne oczekiwanie, to mi się przypomina właśnie tamten moment. Radosne oczekiwanie. Takie oczekiwanie, że ty po prostu już jakbyś miał zaraz pęknąć z radości, że to już za chwilę, że to już będzie za chwilę. A co będzie za chwilę? Ano za chwilę przyjdzie powtórnie Chrystus. Już za chwilę przyjdzie powtórnie Chrystus.
I Ewangelia, która dzisiaj, którą dzisiaj usłyszeliśmy, ona mówi, że w obliczu tego przyjścia Jezusa na końcu czasów, ale tego przyjścia Jezusa też dzisiaj, bo Jezus przychodzi codziennie, to my możemy mieć przynajmniej dwie postawy. I mówi o tych uratowanych i Ewangelia mówi też o tych, którzy zginęli w potopie. I jest coś niesamowitego, że jak mówi o tych, którzy zginęli w potopie, to mówi, że oni w ogóle tego nie zauważyli. Zaczęło lać, Noe wlazł do arki, a oni tego nie zauważyli, że giną. Nie zauważyli w ogóle potopu. I myślę sobie, że potop może być symbolem tego wszystkiego, co w naszym życiu po prostu jest złe. Że może być tak, że my w ogóle nie zauważamy tak życiowo, że próbujemy nasze życie tak naprawdę budować w jakimś złu. Że wchodzimy w jakiś grzech w sposób niezauważony. I bardzo łatwo jest wpaść wtedy w takie otępienie. Takie, że mnie już nic nie szokuje, żadne zło, którego się dopuszczam, już nie jest dla mnie niczym oburzającym, już do wszystkiego jestem przyzwyczajony. Że swoje życie zaczynam budować jako taką utopię samozbawienia, samorealizacji, kariery, sukcesu, rozwoju. Jestem w ciągłym takim kołowrotku tych różnych rzeczy, które mi niby obiecują szczęście. I ja może nawet chwilę jestem szczęśliwy, radosny, no ale tylko przez chwilę. Tylko przez chwilę. Jestem radosny, ale tylko przez chwilę. A tak naprawdę jestem diabelnie smutny. Jestem diabelnie smutny wtedy. Do momentu, kiedy znowu wpadnę w ten kołowrotek, obejrzę sobie jakiegoś znowu fajnego menadżera, który mi powie, jak mam osiągnąć sukces albo jak zarobić więcej. I znowu na jakiś czas mam siłę i mam energię. Na jakiś czas, a potem się znowu skończy. Buduję swoją utopię. I Bóg mówi dwa, dwie rzeczy. Słuchaj, ja utopię tę twoją utopię. Utopię w potopie. Zarządzam pełne zanurzenie. To jest pierwsza rzecz. A druga, którą mówi, ratuj się. Jest łódź, ratuj się. Zostaw tę utopię, ratuj się. Chcę cię uratować. Chcę cię uratować. To, co budujesz, nie jest warte twojego życia. Chcę cię uratować, bo ty jesteś wart dla mnie naprawdę dużo więcej.
Jesteś wart dużo więcej niż nawet twoja najbardziej wymyślona kariera, którą może nawet zdobyłeś. Niż największy sukces rodzinny, finansowy, jakikolwiek sobie wymyślisz. Jesteś wart dużo więcej niż to. Dlatego się ratuj. Dlatego ratuj się, bo twój Bóg, ten pseudo-Bóg, w którego wierzysz, on ci nie, przy-, nie przyniesie radości. On radości ci nie przyniesie. Dlatego się ratuj. I choć może jest tak, że my nawet byśmy chcieli, ale, ale tak jakoś czujemy się wewnętrznie spętani. Tak jakoś, kiedy przywołujemy sobie rzeczy, które żeśmy w życiu innym sobie wyrządzili, to mamy wrażenie, że już jest za późno. Że to już jest za późno. Parę lat temu to tak, ale teraz już nie. Rzeczy poszły za daleko. A Jezus mówi, chcę Cię uratować i zrobię wszystko, co jest możliwe, żeby Cię zbawić. Dla Niego nigdy nie jest za późno. Dla Niego nigdy nie jest za późno. Choćby Ci woda sięgała po szyję, nie jest za późno, żeby Cię uratować. Nigdy. I to jest, myślę, dobre zada-, zadanie na Adwent. Dać się uratować. Po prostu dać się uratować. I mówimy Adwent, radosne oczekiwanie. Radosne oczekiwanie. Jak sobie wyobrażam ten moment tego, co nastąpi, to tak sobie myślę, że ja sobie po prostu usiądę z Jezusem gdzieś tam w Tatrach, przy stoliku. Weźmiemy sobie kawę, herbatę albo inną mieszankę, jak to w górach. I sobie będziemy, otworzymy taki wielki atlas ze zdjęciami, ewentualnie mu pokażę swoją komórkę z moimi najlepszymi selfie i on mi będzie opowiadać. Wiesz, w tym momencie, kiedy ci było tak ciężko, w tym momencie, kiedy się czułeś opuszczony, samotny, to zobacz, widzisz, tam ja stoję obok ciebie. Ja naprawdę byłem z tobą. Ja naprawdę byłem z tobą. Dzięki temu przeżyłeś. Chociażbyś pokaże mi te wszystkie moje grzechy, o których ja się wstydzę w ogóle przypominać sobie samemu. I on mi pokaże, że słuchaj, ja chcę, ja chciałem ciebie uratować z tego wszystkiego i zobacz, ile mi się udało, żeby cię uratować z twojego grzechu. Bo w spotkaniu z Jezusem nie ma potępienia. W spotkaniu z Jezusem jest prawda, która nie potępia. W spotkaniu z Jezusem jest prawda, która zbawia, która ratuje, która daje siłę, daje pomoc, daje energię, daje życie, bo tym jest Jezus. Dlatego to będzie radosne spotkanie. A na radosne spotkania czeka się z nadzieją i czeka się z radością.
Gdzie dzisiaj widzisz Jezusa? W takiej twojej codzienności, ale konkret, konkret, gdzie widzisz Jezusa? Spójrz w swoje serce, poszukaj pragnień, poszukaj tego źródła siły i życia, którego, które w sobie masz. I zobacz, że to one właśnie od Niego pochodzą. A jeżeli już je znajdziesz, to uwaga, idź za Nim. Idź za Nim, bo to jest Jego głos, a to jest źródło życia. Idź za Nim, bo ono, On doprowadzi cię do ratunku. On chce ciebie uratować. Obojętnie jak wielką utopię już skonstruowałeś.